Witam wszystkich. Jesteśmy obecnie na plantacji jęczmienia ozimego. Tak to wygląda. Tutaj obecnie jęczmień bez nawożenia azotem jesiennego. Tak wyglądają roślinki. Teraz przejdziemy na jęczmień nawożony azotem jesienią. Tak wygląda. Także sami widzicie, że przepaść jest ogromna. Do porównania też sobie przejdziemy na pszenżyto Probus, które było nawożone. Tak wygląda pszenżyto Probus, które było nawożone azotem jesienią. To było tak w przypadku jęczmienia około sześćdziesiąt kilogramów azotu. Tak to wygląda. A tutaj przechodzimy na część nienawożoną azotem. Także widzicie, różnica jest diametralna w ogóle w rozkrzewieniu roślin, w mocy roślin. Nie widać żadnych niedoborów, niczego. Jest różnica, daje to dużo do myślenia. Czy to pszenżyto, czy ten jęczmień. Wszystko było uprawiane w technologii bezorkowej. Na wiosnę zostało nawiezione azotem w postaci nitrofoski w ilości około pięćset kilogramów. Wnieśliśmy sto dwadzieścia kilogramów dawkę startową azotu w dwóch formach, w formie amonowej i w formie azotanowej. Czekamy na deszcz, żeby wykonać drugie nawożenie. To pójdzie około sto pięćdziesiąt do dwieście kilogramów Yarabeli Nitromac. Widzicie, no ten jęczmień jest tutaj przy nawożeniu jest nawet za gęsty, no jest, jest kapitalny, nie? Także możecie sobie zobaczyć. No niestety są przymrozki, nie możemy wykonać tej jedynki. Może pogoda się poprawi.
Na razie nie ma warunków ku temu, żeby ten zabieg wykonać. Tu jest troszeczkę lepsza ziemia w dołku, bo tam jak wchodziliśmy, zaczynaliśmy z początku. Jest o wiele lepszy jest łan. Tam byliśmy na szóstej i piątej klasie ziemi. Teraz tutaj w dołeczku jest trochę lepsza ziemia, tam około czwartej. Na końcu pola jest klasa gleby trzecia. Także standardowo jest zróżnicowana, ale no przepaść w wyglądzie pszenżyta jest masakryczna. Probus jest bardzo fajną odmianą zboża, jednakże no jest bardzo podatne na choroby, szczególnie na mączniaka. Tak tutaj widzicie, tak to wygląda. Jest bardzo podatny na mączniaka. Także no fajnie by było tutaj wykonać tę jedynkę już, a najlepiej jesienią wykonać zabieg T zero, w szczególności na mączniaka. W tym roku będziemy pryskać fenpropidyną, protiokonazolem i chyba jeszcze tam pójdzie, o ile się nie mylę, metkonazol. Także taki zabieg sobie wymyśliłem i tak to będzie pryskane. Po przymrozkach rośliny zostały przebarwione. Jest niedobór fosforu, albo raczej ze względu na te przymrozki, które były do siedmiu stopni w minusie, jak widać na liściach, powstała w ziemi blokada. Zaczęło się delikatne wysmalanie i blokada w przyjmowaniu składników pokarmowych, szczególnie fosforu, który na wiosnę został zastosowany w ilości pięćdziesięciu kilogramów. Wiem, że zaleca się stosowanie fosforu jesienią, ale ja na tych piachach już kolejny rok rzędu robię całe nawożenie wiosenne i nie sądzę, żeby to na słabszych ziemiach, gdzie ta przepuszczalność jest dosyć duża, żeby była jakaś różnica. Także możecie sobie tutaj to zobaczyć, to pszenżyto. No tu jest po prostu łan. Tu jest łan, ta obsada jest. No największy problem, jaki tutaj widzę obecnie, no to jest z mączniakiem.
Septorioza się też pojawia. Także no, zabieg jest nieunikniony, tylko potrzebujemy trochę wyższych temperatur, żeby go wykonać. Przejdziemy sobie jeszcze na żyto hybrydowe. To żyto hybrydowe było też nawożone azotem jesienią, ale tylko około trzydzieści do czterdziestu kilogramów azotu. Też w uprawie żyto po życie. To jest uprawa w uprawie bezorkowej. Także zobaczycie, jak to, jak to tam wygląda. Tak widać na załączonym obrazku. No jest w miarę, ale, ale też szału nie ma, nie? Tylko na tej ziemi szósta klasa, no to tam obsada i tak jest wystarczająca. Przy tych warunkach, które już się robią teraz, czyli już, już widać ewidentnie suszę. Myślę, że nie ma co przesadzać z tą obsadą. No tutaj, gdzie nie poszedł azot jesienią na pszenżyto, no to ewidentnie widać, że tych rozkrzewień jest za mało. Także no są po trzy, no teoretycznie no przy tej obsadzie tutaj było około trzystu ziarniaków na metr wysiewane. Także trzy razy trzy jest dziewięć, dziewięćset kłosów, no to i tak praktycznie rzecz biorąc to pole nie jest w stanie wyżywić tego. Także zobaczymy, jak to będzie w praktyce. Zastosujemy azot jeszcze i zobaczymy, jak to będzie wyglądało w późniejszym etapie. Ale to już chyba w kolejnej firmie. Przydał, przydałby się już jakiś deszcz planowany, wtedy byśmy mogli wyjechać z tym azotem i jeszcze trochę pogonić te rośliny do intensywnego wzrostu. A wiadomo, no wilgoć w glebie jest jeszcze, ale no ten nawóz wypadałoby, żeby po prostu był wysiany przed planowanym deszczem, żeby się przemieścił w profilu glebowym, żeby lepiej był dostarczony do rośliny, tak? Także to jest niezwykle istotne. No tutaj widzicie na słabszej ziemi Praktycznie no tych rozkrzewień jest, kurde, jest jedno, drugie takie małe, słabe, próbuję coś dokrzewić, no widać ewidentnie, że przy tych zimach, które teraz są, zastosowanie azotu jesienią, nawet w tej formie azotanowej i amonowej, twierdzę, że nie jest błędem. Nie jest błędem, bo rośliny i tak zanadto nie wyrosły. Znaczy, patrząc na przebieg pogody, wydaje mi się, że nawet jest lepiej, że ten azot dostały. Tak. Co by nie było, jaka by pogoda nie była, także na ten moment widać, jeżeli uda się to wymucić, to tutaj na tej części nawożonej, a tu mamy część nienawożoną azotem, że na pewno ten plon będzie wyższy. To tam jest nieuniknione. W ogóle już jest problem też, bo już pierwsze kolanko zaczyna uciekać, że wypadałoby wjechać już z modusem i C C C. W przypadku jęczmienia to będzie sam modus zero przecinek sześć litra na hektar, żeby trochę doregulować, dokrzewić. Może trochę tutaj tę część, co jest słabo, słabiej dokrzewiona. No tutaj na tej części to tylko gdzie poszedł azot, to wystarczy, żeby to po prostu utrzymać, żeby te rośliny utrzymać. No wiem, że jęczmień się na wiosnę nie krzewi, ale, ale wydaje mi się, że jeszcze go trochę przytrzyma i trochę te rośliny jeszcze, jeszcze dojdą do siebie, także zobaczymy. No tutaj też było wysiewane około stu trzydziestu dwóch kilogramów na hektar. Także gdzie jest troszeczkę lepsza ziemia, też widać, no to ten jęczmień jest o wiele lepszy. Także zobaczymy, tak to wygląda z przekroju plantacji. Jest dobrze, nie jest źle. No ale tej wilgoci już zaczyna pomału brakować. Tutaj sobie zobaczymy, widzicie, ta ziemia już jest na głębokość trzech do czterech centymetrów, już jest wysuszona. Dawno u nas nie padało, także w momencie wszystko wysycha. Tutaj mamy obok pole przygotowane pod kukurydzę na kiszonkę. <clears throat> Będzie wysiewane S M Kurant. Może Piast. Zobaczymy jeszcze. Także tak widzicie, jest uciągnięte, żeby zatrzymać parowanie.
No i te zimne noce, przymrozki po prostu, no to zboże nie startuje, nie? To wszystko jest takie, jakby chciało, a nie mogło. Już powinny te rośliny być w o wiele większej fazie wzrostowej. No ale to przyjdzie swój czas i jak to mówią, w przyrodzie nic nie ginie. Także to się wszystko się wyrówna, nie? Także zobaczymy, jak to będzie. Także na dzisiaj to tyle. Do usłyszenia. Cześć.